To jest martwe, Chappi. To już poszło do następnego miejsca, tatusiu. Tutaj w dziczy. Życie jest ciężkie. Widzisz tego psa tam? Albo jesteś tamtym psem, albo jesteś tym psem. Jeśli chcesz przetrwać, Chappi, ta Chappi musi walczyć. Tak, ale nie ja. Jestem tytanowy, będę żył wiecznie, tatusiu. Co to oznacza tam? Niski poziom baterii. Bateria, moc, energia. Potrzebuję nowej baterii. Ta bateria jest przytwierdzona, to jest stopione razem. Ta bateria nie może wyjść. Co zrobisz? Kiedy bateria się wyczerpie? Umrę? Chappi umrze? Dion umieścił cię w popsutym ciele. Dion to mój stwórca, to nie ma żadnego sensu. Nie zrobił mnie tylko, abym mógł umrzeć. Dion kocha mnie, tatusiu. Chodź tu, chodź tu. Mogę dać ci nowe ciało, ale na to trzeba dużo kasy. Taką ilość kasy, którą możesz dostać, robiąc napad. Nie mogę zrobić napadu, musisz to zrobić. Teraz którym psem chcesz być, Chappi? Tym psem? Czy tamtym psem? To mój chłopak, Chappi. Dobry chłopak. Hej! O mój Boże, znowu? Jestem tu, aby zabrać moje dzieło. On jest zbyt ważny, aby zostawiać go tutaj. Nie ma go tutaj. Co? Gdzie on jest? Nie wiem, wyszedł z ninja, nie ma ich już cały dzień. Co robią? Prawdopodobnie popełniając asortyment zbrodni. To jest już prawdopodobnie ściganym przestępcą na tym etapie. Hej, Chappi! Przyniosłem ci znajomego dla twojego kurczaka. Spójrz na to.